Na poziomie sprzedaży, na poziomie przychodów widać, widać wzrosty, nawet w czwartym kwartale, w którym już mieliśmy do czynienia z, z wzrostem bezrobocia i potencjalnym spadkiem aktywności pracodawców, przychody rosły rok do roku o dziesięć przecinek trzy procent. Natomiast to, co faktycznie wpływa na wartość samej spółki, no to są marże czy różne poziomy zysków. I tu sytuacja jest dosyć niejednoznaczna, ponieważ na poziomie finalnie zysku netto, czy na ten poziom wpływają wydarzenia o charakterze jednorazowym. One faktycznie dosyć często występują w przypadku grupy, chociaż historia tej, tej spółki na G P W jest dosyć krótka, ale one faktycznie zaburzają wynik finalny netto. Natomiast jeżeli weźmiemy pod uwagę taki korowy biznes, czyli weźmiemy pod uwagę wskaźnik taki jak EBITDA skorygowana, to tutaj w ujęciu rocznym mamy niewielki wzrost, aczkolwiek dzisiaj poznaliśmy dane tak naprawdę nie roczne, ale za czwarty kwartał. Tam doszło niestety do pogorszenia sytuacji na poziomie EBITDA skorygowanej, ponieważ spadła ona o prawie trzydzieści, trzydzieści procent. Stąd w krótkoterminowym okresie grupa Pracuj nie ma najlepszych perspektyw, ponieważ widać już troszeczkę to spowolnienie, aczkolwiek w przychodach jeszcze nie tak bardzo. Natomiast też ważną kwestią w przypadku spółki jest dyscyplina kosztowa i tutaj wydaje się, że trochę ko-, cio-, ko-, koszty, które oczywiście są pod presją inflacyjną, ciążą na, na wyniku.